Nie.
Każdy normalny rodzic jakoś kąpie swoją córkę, syna.
Nie, nie wiem, no nie wiem, no to dziewczyna tam jest kobieta, no to to jest całkowicie co chłopak, a co innego.
Hmm? A wysyłałeś zdjęcie kobiety w takiej pozycji?
Tak, ale to było u niej, proszę pana, to było u niej w tych znajomych.
Mhm. U niej znajomych, tak?
Tak.
A zdjęcia piersi od dorosłej kobiety wysyłałeś?
Laweta z Holandii leci. Szaman za kierownicą.
No, wysłałem, tak.
Też wysłałeś. Czyli tego jest znacznie więcej takich zdjęć w dworze Adriana, lat 41.
Czajcie. Eskortowany przez tajniaków.
Nie będziemy sprawdzać. Powiedz mi,
Cyk.
ile zaczepiłeś takich dzieci realnych?
Żadnych. Ta pierwsza dziewczyna, co tam, dziewczynka, no.
Czajcie.
Dziewczynka, która informowała cię, ile ma lat, tak?
Tak.
Miałeś kiedyś kontakt jakikolwiek z dziećmi, mieszkałeś z taką dziećmi czy nie?
Jedzie szaman z daleka, na nikogo nie czeka.
Nie. A powiedz mi, czy w ogóle kiedykolwiek miałeś styczność z prawem pracy, który robi dzieci kodeksu karnego, po prostu skoro był w zakresie o pedofilii?
Konduktorze łaskawy, podjedź pod coffee shopy.
Nie, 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 nie.
Je, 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 je.
Nigdy nie było czegoś takiego, tak?
Nie, no bo ja nigdy takiego czegoś, ja pierwszy raz żem się w ogóle spotkał z taką młodą dziewczynką, no to tam,
Podjedź pod coffee shopy.
Mhm. A
to nie.
powiedz mi jeszcze, Adrian, czy dostawałeś zdjęcia od dzieci?
Nie.
Bo mówiłeś, że dziewczynki wysyłały.
Nie, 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 przepraszam.